Swoją przygodę ze sportem poza WF-em i wychodzeniem na boisko z kolegami od czasu do czasu zacząłem w szkole średniej. Od końcówki pierwszej klasy chodziłem na siłownię, w trzeciej klasie przestałem ćwiczyć. Siłownia mnie po prostu znudziła. Brak szybkiego progresu, w kółko robienie tych samych ćwiczeń stało się monotonne i brakowało mi w tym różnorodności. Lecz zmieniło się to w wakacje 2024 roku, tuż zanim poszedłem do klasy maturalnej. Byłem wtedy pierwszy raz na wspinaczce. Tak bardzo mi się to spodobało, że już we wrześniu chodziłem regularnie z kolegą z klasy na boulderownię. Początki były przepełnione lękiem wysokości i chęcią zrobienia pierwszej trójki, a kiedy to się udało, to pierwszej czwórki. Potem przyszła pierwsza piątka, którą udało się zrobić w styczniu 2025. Tuż po zrobieniu jej pomyślałem sobie, że fajnie by było zrobić pierwszą szóstkę do września, aby tak idealnie zwieńczyć mój pierwszy rok wspinania się. A to postanowienie przenosi nas do reszty tego materiału.
A więc dzisiaj wspinaczka po raz kolejny, kolejny dzień. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Całkiem chłodno na dworze, 11, nie ma korków, więc powinno być całkiem spoko, nie powinno być też dużo osób, bo jest poniedziałek. No, zobaczymy, jak będzie.
Podczas pierwszej sesji nie spodziewałem się, że znajdę szóstkę, która będzie możliwa dla mnie do projektowania. Dlatego zacząłem trening tradycyjnie, rozgrzewając się, a tym razem pierwszy raz próbując campus boarda. Nie mam jeszcze palców ze stali, by móc wisieć na tych chwytach, więc pomogłem sobie nogami. Następnie spróbowałem jak najwyżej złapać się na tych chwytach, na których faktycznie mogłem zawisnąć.
Myślę, że jeżeli częściej będę robił te ćwiczenia, to dam radę dosięgnąć tego czwartego chwytu. Później zrobiłem jeszcze dwa baldy na wypychanie. Ten bald bardzo mi się podobał, był nietypowy i bardzo satysfakcjonujący. Po zrobieniu go postanowiłem spróbować szóstkę, która zaciekawiła mnie na początku sesji.
A więc szybko ustawiłem statyw, zacząłem nagrywać i spróbowałem. Nigdy wcześniej nie widziałem szóstki z tak dobrymi chwytami i w której zrobiłem pierwsze ruchy bez większego problemu. Drugą próbę postanowiłem zacząć od momentu, w którym spadłem za pierwszym podejściem. Udało mi się wsadzić nogę na ten duży chwyt, na którym miałem prawą rękę i nawet byłem w stanie spróbować złapać się następnego chwytu. Po trzech nieudanych próbach złapania się następnego chwytu, który jest bardzo dobrą klamą, w końcu udało mi się to. Lecz oderwały mi się nogi, przez co straciłem mnóstwo siły. Podczas następnej próby odkryłem, że mogę włożyć prawą piętę chwyt ukryty za czerwoną strukturą, dzięki czemu dołożenie drugiej ręki do klamy u góry stało się dużo łatwiejsze.
Próbowałem również pominąć następny chwyt na ręce, ponieważ wydawał się aż tak słaby. Postanowiłem więc kombinować. Spróbowałem włożyć lewą piętę na klamę i z tego dosięgnąć do przedostatniego chwytu. Lecz po paru próbach zdałem sobie sprawę, że to nie zadziała, a ja wyczerpałem już niemalże całą moją siłę.
Wspinaczka, kolejny raz. Znowu na groto chciałbym dokończyć ten projekt, który robiłem ostatnio, czyli różową szóstkę. To brzmi fajnie. No, zrobiłem jej większość, więc no zobaczymy, jak pójdzie. No i nie wiem, co za bardzo <laughs> powiedzieć, szczerze mówiąc, więcej w tym wstępie poza tym, bo jestem bardzo podekscytowany tym i nie mogę przestać myśleć tylko o tej szóstce różowej. Sesję drugą zacząłem od ponownego spróbowania od dołu, aby być pewien, że go umiem. Motywem przewodnim tej sesji było coraz bardziej efektywne robienie części balda do przeskoku i próba wykonania samego przeskoku. Udało się w końcu, lecz nie za bardzo wiedziałem, co zrobić dalej, więc spadłem.
Zacząłem kombinować. Uznałem, że jedyny sposób, by złapać przedostatni chwyt, to zwolnić lewą rękę, a żeby to zrobić, trzeba wsadzić na miejsce lewej ręki lewą nogę. Próbowałem to wielokrotnie, lecz podczas tej sesji nie udało mi się to. Na koniec wszedłem na górę, by móc poczuć, jak dobre są te dwa ostatnie chwyty. Przedostatni jest średni, natomiast ostatni jest na tyle dobry, że byłem pewien, że jak się go złapię, to już nie spadnę.
Dzisiaj wspinaczka i już trzecia sesja, w której będę walczył głównie z tą różową szóstką. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Liczę na to, że się dzisiaj uda wszystkie ruchy chociaż zrobić. Albo najlepiej to by w ogóle jakby się udało ją od zera zrobić i już to ją zrobić. Ale nie wydaje mi się, że się uda od zera. Wydaje mi się, że może się udać ten ostatni, do przedostatniego chwytu ruch zrobić.
Sesję trzecią zacząłem całkiem dobrze, ponieważ przeskok udało mi się zrobić już za pierwszym razem.
I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with
Nie zawsze się jednak udawało.
cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could have had more of me. Oh, and now the time has passed, I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could have had more of me. And now the time has passed, I see why we were lonely. Should've let me speed it up. You could have had more of me.
Za każdym razem jednak wydawało mi się, że jedynym sposobem będzie wsadzenie lewej nogi na miejsce lewej ręki, co wydawało się wymagać bycia bardziej rozciągniętym.
Lecz podczas jednej z prób inny wspinacz zauważył w sposób, w którym to robię i moją frustrację kolejnymi nieudanymi próbami, więc zaproponował mi pomoc, a następnie pokazał mi, jak ten ruch zrobić. Okazało się, że trzeba było dać lewą nogę niżej i szerzej, co wcześniej wydawało mi się być bliskie szpagatowi. Po sprawdzeniu samemu okazało się, że to była kompletna nieprawda. Podekscytowany zrobieniem każdego ruchu, postanowiłem odpocząć i spróbować od zera.
Okej. Więc to na tyle z tego materiału. Jak widać, udało się <laughs> zrobić szóstkę pierwszą. Boże, jaki ja jestem szczęśliwy. To jest takie piękne, myślę, podsumowanie tego pierwszego roku wspinania się. Gdy w pierwszy rok byłem w stanie zrobić szóstkę, ponieważ jest wrzesień i no na początku września zacząłem regularnie się wspinać, więc no Uznaję, że no do września chciałem szóstkę zrobić i zrobiłem. I jestem mega zadowolony, ponieważ to był mój cel na całe wakacje. Teraz te dłuższe z powodu studiów. I się udało, no. To jest coś niesamowitego, jak sobie znajdziesz cel i go uzyskasz, i go osiągniesz. Ponieważ no, <laughs> no co, no pewnie każdy wie, o co chodzi. Boże, jaki ja jestem szczęśliwy, że się udało. I to też całkiem tak śmiesznie, bo mniej więcej teraz, rok temu robiłem swoją pierwszą trójkę. Bo pamiętam, że przez pierwszy miesiąc miałem problemy nawet, żeby trójkę zrobić. A teraz weszła szóstka. Więc no ja jestem wniebowzięty i mam nadzieję, że się te filmiki wam podobały i że będę miał co pozapisywać. No to super jest <laughs> naprawdę uczucie. Cześć.